Cześć!
Cześć!
Dzisiaj zgodnie z obietnicą musimy Wam przedstawić, jak wykonać ozdoby wielkanocne i tak, albo Timiego.
Baranka Szona.
Na pewno znacie tych bohaterów bajki. Ja też znam.
Ja znam z mojego dzieciństwa.
Rzeczywiście, z dzieciństwa Michał zna te bajki, a my dzisiaj zajmiemy się barankami w różnej postaci, chociaż tak jak mówiłam też wcześniej, wykonamy jeszcze jedną ozdóbkę. Będziecie mogli wykorzystać ją jako kartkę, wysłać do rodziny z życzeniami albo po prostu postawić na świątecznym stole. Co będziemy potrzebować? Właściwie to wszystko, co macie pod ręką w domu.
Będziemy potrzebowali klej Magic, jajka styropianowe, popcorn, nożyczki.
Przydadzą się na pewno. Popcorn, tak. Można później zjeść, jak zostanie.
Tak, jak zostanie jeszcze trochę z baranka.
Dobrze. Jeśli macie, łyżka plastikowa też się może przydać, bo zrobimy sobie zajączka.
Tak, my mamy...
Mamy nożyczki, mamy folię bąbelkową. Podobno strzelanie odstresowuje. Dziurkacze, kleje, farba, plastelina, wełna,
Tak.
styropianowe kulki, jajka. Jeśli ktoś ma wianuszek styropianowy, też może się przydać. Ruchome oczka. No i przede wszystkim
Jaja czerwone.
płatki kosmetyczne. Pewnie w łazience u każdej mamy znajdziecie takie płatki.
Kółko styropianowe.
Serwetki. Takie ozdobne serwetki, jeśli ktoś ma, też się mogą przydać.
Świetne do kierowania kierownicą i świetne do anioła.
Czarna kartka, białe kartki, papier kolorowy, blok techniczny kolorowy i biały także.
Na czapkę anioła.
Zaczniemy od zrobienia bardzo łatwego zajączka z łyżki plastikowej. Wycinamy uszy zająca. Czyli to po prostu musimy bardzo dokładnie <laughs> przykleić, posmarować porządnie klejem. O, teraz uszy już są.
Ciężko się tym klei.
Co teraz? No, zając musi mieć też oczy.
Tak.
Więc oczy albo rysujemy markerem, bo wtedy się nie zmyje, albo jakieś oczka
Takie ruchome.
takie ruchome przykleimy.
Tak jak do mojego zajączka.
Tak. Mamy jedno oczko przyklejone.
Tak.
Przyklejamy sobie drugie oczko.
Tak.
Mamy.
I uśmieszek możemy narysować.
No jasne, tylko tak jak mówiłam, wykorzystamy do tego Markera.
Taki smutny zajączek.
A to na razie nosek.
A ja mogę uśmieszek, no bo ja umiem uśmieszki fajnie też.
<laughs> Chyba krzywo nam nos wyszedł. Ale wcale się tym nie przejmujemy.
Ja umiem lepszy uśmieszek zrobić. No, ładny zajączek.
Okej. I zająca możemy sobie wbić w doniczkę. Możemy dowiązać mu na szyi kokardkę, żeby był ładniejszy, przyjemniejszy.
Tak, podam. Ja chciałem podać.
Albo na przykład może wyglądać sobie w ten sposób. Teraz kolejny przykład, jak możemy zrobić sobie taką bardzo łatwą ozdobę świąteczną.
Tak.
Bierzemy kolorowy blok techniczny z folii bąbelkowej. Wycinamy sobie taką chmurkę.
Bo baranek Shaun ma przecież wełnę, prawda?
Tak, i właśnie ta chmurka będzie troszkę udawała taką wełnę
A do czego nam jest w ogóle potrzebny popcorn?
do baranka, którego będziemy robić troszkę później. Ok, coś takiego.
Jutro będziemy robili baranka.
Kolejny krok musimy po prostu przykleić do tej kartki. Potrzebujemy teraz pomalować tą folię białą farbą. Dlaczego białą? No bo baranki są zazwyczaj białe. Oczywiście, jeśli nie macie białej farby, możecie wykorzystać każdą inną. Farbę akrylową bierzemy
Tak.
i malujemy po tej.
Farbę akrylową bierzemy.
I co robimy?
No i malujemy. Na biało.
A czemu na biało?
No bo baranki są białe.
<laughs> Baranki są białe.
Malujemy, malujemy. Bo czasu mamy niewiele.
Dobrze, kiedy już mamy pomalowane, zostawiamy na chwilę do wyschnięcia. Farba nam już nie będzie potrzebna.
Tak.
A my bierzemy się, bo przecież temu barankowi jeszcze brakuje czegoś. Na czarnym kartonie rysujemy sobie głowę takiego baranka. Ja Wam pokażę, jak najłatwiej narysować. Są różne wersje, a my po prostu chcemy narysować najłatwiejszą.
Tak. Właśnie, są różne wersje.
Tu może być uszko.
Najładniejsze Łatwiejszą.
Jedną. U góry dorysowujemy takie półkole. To będzie głowa. Z drugiej strony też uszko dorysowujemy.
No właśnie, bo uszy muszą być.
No i pyszczek.
Pyszczek też. No i pyszczek.
I mamy gotową głowę baranka. I jeszcze oprócz głowy będziemy potrzebowali dwie nóżki.
Jest.
Naklejamy do tego.
Ja patrz na zajączka.
I druga łapka. Też można delikatnie wsunąć jeszcze tu. No i zostały oczy. Baranek Shaun gotowy. Jak może następny baranek wyglądać? Również możemy go przykleić do kartki i wysłać komuś. Wykorzystujemy serwetkę taką papierową, ozdobną. Rysujemy sobie znowu głowę baranka. Wycinamy. Może być czarna albo brązowa. Zamiast tej papierowej serwetki możecie wykorzystać płatki kosmetyczne. W zupełnie ten sam sposób, który teraz robimy, tylko zamiast serwetki dajemy płatek kosmetyczny. Naklejamy sobie tu. I znowu oczka możemy albo narysować, albo przykleić. Nosek to taki trójkącik. I gotowe.
Tak samo można wykorzystać płatek. Wtedy tą główkę wyciętą też naklejamy. Można też mu wtedy łapeczki jeszcze dokleić, wyciąć i przykleić. Teraz przejdziemy do następnego baranka. Pamiętacie, jak robiliśmy nasze pompony w klasie? No to właśnie wykorzystamy już Waszą umiejętność zrobienia takich pomponów. I tym razem zrobimy Timiego.
Czyli zrobimy Timiego. Tym razem zrobimy
Słuchajcie, na tekturce możecie wykorzystać albo szklankę i odrysować sobie od szklanki ładny kształt okrągły, albo
albo wykorzystać cyrkiel,
wykorzystać cyrkiel właśnie. Rysujemy dwa okręgi, jeden większy, drugi mniejszy. To będzie wycięte. I musimy dwa identyczne takie narysować. Potem wycinamy. Oczywiście możecie poprosić o pomoc mamę albo tatę.
tatę, albo rodzeństwo, brata czy siostrę, albo ciocię, babcię.
No, może być właśnie. Może tak być. Dobra. Jak już mamy wycięte te dwa okręgi, bierzemy wełnę, okręgi składamy do siebie i przewiązujemy sznureczkiem. Ok. Teraz będzie najlepsze, co może być. Oplatanie. Bardzo dokładnie. Kawałek
Właśnie.
obok. Nitka przy nitce.
Nitka przy nitce.
Nie zapominajcie, że przez ten środeczek trzeba przełożyć kłębek wełny.
I nie zapominajcie o oczkach i uśmieszku i nosku.
To jest najlepsze zadanie w tym wszystkim. Dobrze, słuchajcie, jak już mamy cały pierścień otoczony wełną, Wycinamy z czarnego papieru znowu głowę baranka, przyklejamy oczka i można to przykleić w ten sposób. Można z tyłu wtedy agrafkę zamontować i mieć taką po prostu gdzieś przypinkę, chociażby do plecaka na przykład. Posłuchajcie, wcześniej powiedziałam, że może się przydać też taki wianuszek styropianowy. On oczywiście wcześniej wyglądał w ten sposób, ale że pani Ania się bardzo nudziła, już zaczęła sobie owijać wełną i postanowiłam wykorzystać ten wiosenny wianuszek. Poprzyklejam sobie kolorowe guziki, klejem na gorąco, tak będzie chyba najwygodniej i myślę, że najtrwalsze to będzie. I śmiało można taki wianuszek powiesić chociażby na drzwi wejściowe, żeby pokazać innym, jak pięknie obchodzicie święta. Jeśli nie macie styropianowego wianuszka, można z tektury znów narysować dwa okręgi, też owinąć i taka forma będzie wtedy płaska. Ale tak samo możecie ozdobić w ten sposób, ponaklejać jakieś jajeczka, naklejki, czy co macie w domu. No tak ciągle te baranki, baranki, ale też mówiłam o takich jajeczkach. Zobaczcie. Bardzo łatwo się je robi. Zobaczcie, wystarczy wyciąć z bloku technicznego kształt jajka i ponaklejać z kolorowego papieru takie serduszka. Oczywiście, tak jak widzicie tu, nie potrzebujemy pięknie wycinać tych serduszek, bo ułatwiamy sobie życie i robimy to w ten sposób. Karteczkę składamy. I teraz spójrzcie. Wycinamy taką łezkę tak naprawdę. Tak? Różnej wielkości. Jak otworzymy, jest serduszko. Ale my nie potrzebujemy całego serduszka. Będziemy smarować klejem tylko jedną stronę, ten jeden płateczek. I będziemy tak w ten sposób przyklejać do kartki. Chciałam różowe jajko, bo jak wiecie, różowy bardzo lubię. Ale nie miałam takiego koloru, więc narysowałam sobie na fioletowym. Mamy wielkie jajo, wycinamy je. Trochę mi się kojarzą właśnie te wzory takie z takimi ludowymi zdobieniami. Może dlatego mi się tak podobają. Myślę, że zaskoczycie też innych taką formą ozdobienia, a sami zobaczycie, jak łatwo się to robi. Powycinałam sobie takie te serduszka w różnych kolorach i przykładam po prostu, rozplanowuję, gdzie mają być te płateczki i w jaki sposób poukładane, więc to jest już taka zabawa w układanki. Więc możecie sobie w dowolny sposób to poukładać.
Jakieś kwiatki albo coś na kształt serduszka. Tak, zobaczcie, że te kwiatki, jeśli się zdecydujecie na taką akurat wersję, one nie stykają się, zostaje środeczek pusty. Pamiętajcie, że mniej znaczy lepiej. Nie zawsze, jeśli damy wszystkich kwiatuszków, serduszek i wszystkiego dużo, bo mamy piękne, to nie wszystko później będzie dobrze wyglądało. Dobrze. Wy możecie oczywiście swoje wzory poukładać, wybrać swoje ulubione kolory. No tak mniej więcej prezentuje się to jajeczko. Dobra, przechodzimy teraz do baranka z wykorzystaniem popcornu. Jeszcze trochę nam go zostało, dzieci jeszcze wszystkich nie zjadły. W każdym razie potrzebujemy styropianową kulkę i na przykład takie jajeczko styropianowe. To będzie nasza głowa. I na tej głowie narysujemy sobie markerem albo jakimś innym mazakiem oczka. Trzeba uważać. Tu będą oczka nasze. I teraz przypominam bardziej węża. <laughs> Nie wiem, czy Wam też, no ale to na razie tylko początek. Do tego będziemy potrzebować na przykład z różowego filcu. Wycinamy sobie uszy. Ja je wcześniej narysowałam. Filc nie jest fajnym takim materiałem, w którym się dobrze wycina, więc się nie denerwujcie przy tym. Można troszkę powiększyć. Tak stwierdziłam, że chyba jednak no, powinny być. Czyli wycinamy sobie uszy. Ja je trochę powiększyłam. O, niestety. <laughs> Teraz jak mysz. <laughs> Widzicie? Czy tylko ja tak widzę? Z czym kojarzy Wam się teraz ta postać baranka? 3, 4. Okej, słyszałam. Wam też mysz. Mi też. <laughs> Dobre skojarzenia. I jeszcze nosek. Nosek to, jak już wiecie, w kształcie takiego trójkącika jest. Możecie oczywiście te uszy, jeśli nie macie filcu, można użyć zwykłą kartkę, tylko różową. Ja lubię różowe, dlatego może chyba tak się czepiam tego różowego.
Dobra. Nosek teraz przykleimy. Gdzieś miałam klej i zniknął. Taki był niewielki w sztyfcie, może ktoś go widzi. Wniosek jest taki, że trzeba mieć zawsze porządek w miejscu pracy. Pamiętajcie. Okej, znalazłam. Przykleję teraz nos. Albo nie. Ucieka. Dobra. Mamy. I pyszczek baranka gotowy. Ogonek i <laughs> wypisz, wymaluj mysza. <laughs> No w sumie w czasie świąt, czemu nie? Może być i mysz. Uszy. Przyczepimy sobie je tutaj. Ale gdyby się nie chciały trzymać klejem, za pomocą kleju, możecie użyć wtedy szpilek. I ja tak właśnie zrobię. Mam tu szpileczki. Tak. Jedno. Tutaj będzie drugie. Dobra. I teraz myślicie, <laughs> no urocze. W tym miejscu też damy popcorn. Tą czuprynkę zrobimy tutaj z popcornu. I teraz, moi drodzy, jeśli ktoś nie ma popcornu, to się nie przejmujcie, możecie wykorzystać watę na przykład. Moja propozycja jest taka, żeby wykorzystać klej na gorąco, albo jeśli ktoś ma dużo, dużo cierpliwości, to może oczywiście przyklejać sobie za pomocą kleju Magic. On jest troszeczkę bardziej gęsty, więc wtedy się to lepiej też trzyma. Ja używam kleju na gorąco, żeby Wam to wszystko pokazać. Hops, hops. Pięknie się trzyma, nic nam nie ucieka.
O. Tu jeszcze też dokleimy. Za chwilę klej już zastygnie. O, super. I to będzie głowa naszego baranka. No już lepiej wygląda, prawda? Już bardziej przypomina baranka. No to dobrze. Wbijamy teraz wykałaczkę od spodu. Ups. Dobra. I w dużą kulkę. Tadam! Zobaczcie, jak się ładnie prezentuje. Z tyłu w ogóle jakieś takie dziwne coś wystaje. <laughs> Nie wiem zupełnie dlaczego. I dlatego mi się kojarzy to wszystko z myszą. W każdym razie zaraz to zakleję. Tył główki barana też można zakryć. No i oczywiście cały brzuszek tutaj tak samo. Ale żeby nam się to trzymało, żebyśmy się nie martwili, że coś nam odpadnie albo będziemy mieć z tym problemy duże, to wbijamy nóżki, czyli nasze wykałaczki, w tułów baranka. O. Ile baran ma nóg? Dobrze, 4. Tak, tu mamy. Sobie troszkę pozwolę to wypróbować zmierzyć. Na 3 nie chcę stać, musi mieć 4. Tu. Tu. O. Taram. Można na nas tak sobie zerknąć. I teraz słuchajcie, można nóżki wykorzystać plastelinę. A ja mam jeszcze takie małe kuleczki styropianowe, które przetnę na pół i mam nadzieję, że będą się trzymały na tych chudziutkich nóżkach mojego baranka. I teraz, kochani, popcorn będziemy dawać, uwaga, najpierw do buzi, a teraz już na barana.
Ten mały nasz baranek wszyściutko ma wełniane. Lalila, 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 lalila. Wełniane ma trzewiczki, wełniane rękawiczki. Lalila, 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 lalila.
Tak się przedstawia nasza finalna wersja baranka, który wiemy już, że nie jest szonem, bo jest za duży. Nieważne, nasz baranek jest najedzony, jakby zgłodniał, ma na sobie popcorn, ale wy nie jedzcie oczywiście. No i co? Gotowy, nie? Tak. Mamy mały bonus dla Was. Czary mary. Pokażemy Wam.
Czary mary pokażemy wam.
Uwaga, uwaga, mamy jakieś ocean, nie wiem co to. W każdym razie nie widzicie, jakie to zwierzątka. My Wam to oświetlimy. Tak, mamy taką specjalną latarkę.
Tak.
Widzicie?
Papierowa, a świeci.
A świeci. No właśnie, jak to jest możliwe? Prawda, że fajne? Pewnie jesteście zdziwieni, jak to jest zrobione. Ha! Pani Ania wie, ale nie powie. <laughs> Żartowałam. Zdradzę Wam tą tajemnicę.
Mama,
Na kartce białej rysujemy sobie latarkę. Coś, co ma przypominać przynajmniej latarkę. Bierzemy czarną kartkę papieru. Zobaczcie, ona jest, ani troszkę nie jest nic na niej namalowane, bo namalowane jest na takiej folii. Markerem i różnymi mazakami. Narysowałam takie jakieś zwierzątka, żyjątka morskie.
mama.
I teraz
A teraz możemy wam oświetlić jeszcze bardziej. Da się jeszcze bardziej oświetlić.
właśnie w ten sposób. I na tym polega ta cała magia.
Zabawa.
Taka zabawa, nie? Wkładamy do środka czarną kartkę.
Mama dla nas zrobiła taką zabawkę.
Właśnie. Pokaż jeszcze raz, jak oświetlimy, jak to będzie wyglądało. Taram.
Taram.
W wolnej chwili możecie też coś takiego wykonać, żeby się po prostu pobawić.
Czary mary mary. Taram, taram, taram.
Taram, taram. Skończyliśmy już nasze ozdoby. Mam nadzieję, że dobrze się przy tym bawiliście. Chciałabym zobaczyć Wasze prace, dlatego zdjęcia wyślijcie mi na adres mailowy albo w każdy inny możliwy sposób możecie mi je dostarczyć. Efekty Waszych prac zobaczycie na stronie internetowej panianiauczy.pl. A teraz życzę Wam dużo spokoju, wytchnienia, no i do zobaczenia. Pa, pa!